Polski Związek Piłki Nożnej podpisał umowę o współpracy z grupą taneczną Cheerleaders Gdynia. Zespół pięknych i utalentowanych artystycznie dziewczyn towarzyszy reprezentacji Polski podczas wybranych meczów międzypaństwowych. Grupie nadano oficjalny tytuł Cheerleaders piłkarskiej reprezentacji Polski. Spotkałem dziś dziewczyny na plaży w Gdyni.
Jesteśmy dumne z tego, że możemy być oficjalnym zespołem tanecznym reprezentacji Polski w piłce nożnej. Każda z nas się z tego bardzo cieszy. Czeka nas dużo pracy, która właściwie już się zaczęła. Mamy treningi codziennie, przygotowujemy nowe choreografie, które są dostosowane do e, piłkarskich boisk. No i mam nadzieję, że, że będzie fajnie. <laughs> Nasze najbliższe plany to jest oczywiście dalsze przygotowywanie się do, e, do, do występów na, podczas meczów piłki nożnej. E, Mamy oczywiście w zanadrzu e, i już jakby w naszej historii występy na boksie. E, Nie wykluczamy, że wrócimy na boiska koszykarskie, co nam się zdarza epizodycznie, ponieważ ostatnio byłyśmy w Monachium. Był to mecz Bayern Monachium i Bamberg Brose, o ile dobrze pamiętam, także bardzo miło, że nas tam zaprosili i no tak, taki fajny akcent, że docenili nasze umiejętności. Myślę, że... Aha, i przygotowujemy się jeszcze do Got to Dance, <laughs> ponieważ miałyśmy taki zaszczyt dostać się do, do półfinału. No i przed nami również ciężka praca, także nie narzekamy na, na brak zajęć.
Cheerleaders Gdynia są jednymi z najpopularniejszych tancerek sportowych w Polsce i jedną z najlepszych grup cheerleaderek w Europie. Sympatyczne dziewczyny z Gdyni jako pierwsze ze Starego Kontynentu wystąpiły podczas meczu N B A w Stanach Zjednoczonych. Jako drugi zespół z Polski dziewczyny z Sopotu piątego kwietnia wystąpią w Phoenix podczas Polskiej Nocy. Na zaproszenie Marcina Gortata Cheerleaders Flex zaprezentują się w trakcie meczu najlepszej koszykarskiej ligi świata N B A.
Aleksandra Wójcik, Cheerleaders Gdynia. E, Chciałbyśmy serdecznie pozdrowić nasze koleżanki z Sopotu, e, które już niedługo wybierają się do Stanów na mecz N B A. Życzymy im powodzenia i mamy nadzieję, że e, wszystko przebiegnie po ich myśli.
O, ile fruwających majtek! Co to znaczy? Dokąd lecicie? Zabierzcie mnie!
Marcin Gortat comes crashing down.
Gortat with the left-handed crush from Nash.
Looks in for Gortat. Somebody's having problems here.
That was a man's rebound right there by Marcin Gortat. Gortat spins and the reversal. Sensational move by the agile and mobile Marcin Gortat. Marcin Gortat has been a super center for Phoenix. Nash hangs, finds Gortat with the crush. Grant Hill touch pass. Marcin Gortat flushes it down. Inside, Marcin Gortat goes for the reversal. Sweet move past Mahinmi. Gortat roll, hammers it down. Hello from Steve Nash.
He has it all. I don't think there's anything he can't do.
Run, outrunning everybody is Gortat.
He's given the Suns a real presence in the middle.
Marcin working hard down low.
Nice job by Gortat.
Jordan Hill exterminated by Marcin Gortat. Good roll by Love. Excellent defense from Gortat. Parker snuffed out by Marcin Gortat.